Pierwszy dzień apokalipsy. Internet padł, łańcuchy logistyczne się załamały. Cały świat stał się jednym wielkim chaosem. Musisz myśleć szybko i upewnić się, że twoje zapasy przetrwają do kto wie jak długo. Po pierwsze, upewnij się, że masz zapas pemikanu. Jest to coś w rodzaju suszonej wołowiny pełnej wartości odżywczych. Pemikan to wynalazek rdzennych mieszkańców Ameryki Północnej. Polegali oni na jego zapasach podczas surowych zim lub gdy zasoby były ograniczone. Jest trwały i łatwy do przenoszenia. Idealny produkt survivalowy. Nie wygląda zbyt apetycznie, ale może przetrwać do pięciu lat, jeśli jest odpowiednio przechowywany. Pemikan dobrze się sprawdzi w czasie apokalipsy, ponieważ jest podstawą bardzo odżywczego posiłku. Baton o wadze pięćdziesięciu gramów dostarcza około trzystu kalorii, ale tutaj dostajesz trzy w jednym: suszone mięso, jagody, a nawet cukier. I nie będziesz musiał jeść dużo, aby poczuć się sytym, ponieważ dostarcza organizmowi szereg składników odżywczych, od białka po węglowodany. Wiem, że będziesz za nimi tęsknić, ale nie rób zapasów tych ciasteczek z kawałkami czekolady, które kochasz. Potrzebujesz alternatywy, zwanej sucharami okrętowymi, ale nie znajdziesz ich w supermarkecie. Musisz upiec je sam. Było to coś w rodzaju wysuszonego chleba, który marynarze jedli podczas długich rejsów po morzu. Suchary okrętowe mogą być przechowywane wiele lat, nie psując się. Istnieją zapisy dotyczące sucharów, które przetrwały ponad osiemdziesiąt lat. Hm. Chodzi o to, że kiedy marynarze wypływali w morze, nie wiedzieli, kiedy ponownie staną na lądzie. Musieli więc być przygotowani, jeśli chodzi o trwałe zapasy. W przeciwnym razie czekałby ich głód. Piekarze wymyślili ten prosty przepis. Suchary składają się głównie z mąki, soli i odrobiny wody. Ale sekret polega na tym, że metoda powolnego pieczenia usuwa z nich całą wilgoć. Małe otwory na wierzchu pomagają usunąć wodę podczas procesu pieczenia. Przeciętna osoba może przeżyć na ośmiu sucharach dziennie. Miały jednak pewien minus. Były tak suche, że można było połamać sobie zęby podczas ich jedzenia. Zalecana jest też szczególna uwaga, ponieważ w otworach na wierzchu mogą ukrywać się robaki. Tak więc przed schrupaniem tych pyszności upewnij się, że wytrząsnąłeś z nich szkodniki. Słyszeliście kiedyś o zupie, którą można nosić przy sobie? Cóż, przenośna zupa to starożytny sekret, który musi znaleźć się na twojej liście. Jak łatwo zgadnąć, jest twarda i skondensowana. To rodzaj zestalonego bulionu przyrządzonego głównie z mięsa. Musisz gotować go powoli, z dowolnym rodzajem mięsa o wysokiej zawartości kolagenu. Podczas gotowania mięso uwalnia swój smak do wody w garnku.
Gotując ten wywar przez osiemnaście do dwudziestu czterech godzin otrzymujesz substancję odżywczą przypominającą żelatynę. Po ostygnięciu zamienia się ona w tabliczkę, którą można pokroić na mniejsze kostki. Aby zjeść taką zupę, wystarczyło znaleźć trochę gorącej wody i włożyć do niej kostkę bulionową. To uwolni wszystkie skondensowane w niej składniki odżywcze, dając ciepły, sycący i wysoce odżywczy posiłek. Jeśli chcesz zaryzykować swoje życie i wyjść na zewnątrz, aby kupić prowiant, nie zapomnij o białym ryżu. Ta odmiana ryżu może zachować składniki odżywcze i smak nawet przez trzydzieści lat. Biały ryż jest lepszy od innych odmian, takich jak ryż brązowy, ze względu na zawartość naturalnych olejów w tym ostatnim. Powiedzmy, że minął rok od apokalipsy. Przyzwyczaiłeś się już do nowego stylu życia. Wychodzisz na zewnątrz, by poszukać świeżego mięsa i... Ups, padasz na niedźwiedzia. Ale ponieważ dobrze się odżywiasz, masz energię potrzebną do ucieczki i możesz za to podziękować kamutowi. To starożytne ziarno zawiera do czterdziestu procent więcej białka niż współczesna pszenica i jest bogatsze w cynk, magnez, selen i zdrowe kwasy tłuszczowe. Nie bez powodu nazywa się je wysokoenergetycznym zbożem. Jest lekkostrawne i dostarcza więcej energii niż zwykła pszenica. Szybka refleksja. Kiedy mówimy o żywności survivalowej, nie myślimy tylko o rzeczach, które wypełnią nasz żołądek. Musimy myśleć zarówno w kategoriach żywieniowych, jak i psychologicznych. Co to oznacza? No oczywiście galaretkę. Może to zabrzmieć powierzchownie, ale nie lekceważ potrzeby jedzeniowych pocieszajek podczas końca świata. Ponieważ galaretka jest zrobiona z przemysłowego proszku, przetrwa całkiem długi czas, no i jest źródłem kolagenu. Dzięki temu twoje kości będą mocniejsze. Upewnij się, że w twojej spiżarni jest sól i cukier. Sól jest używana, odkąd ludzie odkryli, że pomaga zachować trwałość mięsa i innych produktów. Dlatego Egipcjanie używali jej w procesie mumifikacji, aby spowolnić proces rozkładu. Cukier może być przechowywany przez nieokreślony czas. Upewnij się jednak, że kupujesz cukier rafinowany najwyższej jakości. Przechowuj go w miejscu bez silnych aromatów, ponieważ szybko wchłania różne zapachy. Zarówno cukier, jak i sól zapobiegają rozwojowi bakterii i pleśni. Pamiętaj, wilgoć jest jednym z wrogów numer jeden podczas apokalipsy. Być może nawet gorszym niż zombie. Po prostu dlatego, że pozwala na rozwój bakterii i pleśni, a te w końcu zniszczą twoje zapasy żywności. Po dwóch latach w tym całym chaosie zorientowałeś się, jak obchodzić się z jedzeniem. Kiedy wszystko się zaczęło, kupiłeś trochę świeżych warzyw i wysuszyłeś je. Odwadniając żywność nadal zachowujesz wszystkie składniki odżywcze, ale wystarczają one na znacznie dłużej. Dodatkowo mocno się kurczą, co ułatwia ich przechowywanie.
Nie zapomniałeś oczywiście o maśle orzechowym. Masło orzechowe jest bardzo kaloryczne, a poza tym to najlepszy przysmak na świecie. Wiem, co sobie myślisz, mogę obejść się bez słodyczy, ale jak przeżyję bez mleka? Wcale nie musisz. Zamiast zwykłego mleka zrób zapasy mleka w proszku. Możesz nawet trochę urozmaicić dietę i kupić sproszkowane mleko kokosowe lub migdałowe. Aby je przygotować, wystarczy wymieszać je z odrobiną wody. No i oczywiście kawa jest jednym z najważniejszych produktów survivalowych. Przetrwa przez długi czas, choć nie dostarcza zbyt wielu składników odżywczych. Zawiera jednak przeciwutleniacze, które mogą przedłużać życie. Wspomaga też zdrowie mózgu, zapobiegając demencji. Powinieneś oczywiście mieć zapasy produktów w puszkach. Fasole, warzywa, a nawet ryby. Upewnij się, że masz trochę czarnej fasoli, ponieważ jest bogata w żelazo. Musisz mieć silny układ odpornościowy, ponieważ w pobliżu nie będzie zbyt wielu lekarzy. Albo zamienili się w zombie. Łosoś w puszce to obowiązkowa pozycja w spiżarni na czas apokalipsy. Zawiera mnóstwo kwasów tłuszczowych omega trzy, które wspomagają pracę mózgu i zdrowie serca. Prawidłowo przechowywany może przetrwać nawet sześć lat. Musisz też pomyśleć o owsie. Owies jest jednym z najzdrowszych pokarmów na świecie. Miska płatków owsianych na śniadanie może pomóc dłużej czuć się sytym, co jest wielkim sprzymierzeńcem, gdy żywność jest racjonowana. Płatki owsiane są proste w przygotowaniu i można je jeść bez gotowania, po prostu pozostawiając na noc w wodzie. No i kukurydza. Kukurydza typu flint jest idealna do długoterminowego przechowywania. Robi się z niej całkiem niezłą mąkę kukurydzianą. Można ją zmielić i zrobić z niej tortillę, na wypadek gdybyśmy zaczęli tęsknić za meksykańskimi knajpami. Najlepiej przechowywać ją w całości i mielić dopiero przed przyrządzeniem, wtedy dłużej przetrwa. Niestety popcorn ma więcej wilgoci niż inne odmiany kukurydzy i nie jest najlepszym kandydatem do długotrwałego przechowywania. Powiedzmy, że popcorn nie przetrwa apokalipsy. Co prowadzi nas do kolejnego punktu. Nic z tego nie zadziała, jeśli nie wiesz, jak przechowywać żywność survivalową. Musisz znaleźć miejsce, które jest chłodne, ciemne i suche. Może to wydłużyć okres przechowywania żywności nawet do trzydziestu lat. Wysuszone produkty należy przechowywać w szczelnych pojemnikach. Powietrze jest wrogiem trwałości, ponieważ przyspiesza utlenianie. Większość bakterii w naszym pożywieniu potrzebuje powietrza, aby się rozwijać, więc jeśli zabezpieczymy nasze zapasy przed jego dostępem, na pewno dłużej przetrwają.